Gościem portalu myPiS.pl jest pan poseł Stanisław Szwed, Prawo i Sprawiedliwość, członek Sejmowej Komisji Polityki Społecznej. Panie pośle, kadencja Sejmu, można powiedzieć, zbliża się już ku końcowi. Jak wyglądały prace w Komisji Polityki Społecznej? Jak wyglądały przede wszystkim projekty Prawa i Sprawiedliwości, które składali posłowie?
No do tej pory zgłosiliśmy bardzo dużo projektów dotyczących pracy Komisji Polityki Społecznej i Rodziny. No niestety, tak jak większość projektów albo są nierozpatrywane, albo są kierowane do podkomisji. Na czele podkomisji stoją posłowie Platformy Obywatelskiej i to jest po prostu blokowane. Albo jest trzecie rozwiązanie, że nasze projekty nie są rozpatrywane i przychodzi projekt rządowy i wtedy jest praca nad projektem rządowym. Czasami się zdarza, że nasz projekt jest do tych projektów dołączany, ale oczywiście nie jest brany pod uwagę. No mogę podać kilka przykładów, głównie w sferze emerytów i rent, czyli dodatki jednorazowe do emerytów, czy sprawa związana z waloryzacją emerytur, czy z płacą minimalną. Te wszystkie projekty mieliśmy, no niestety albo były odrzucane i nie są do dzisiaj rozpatrywane, albo zostały w tak zwanej zamrażarce, albo leżą w podkomisji. Kolejne przykłady mieliśmy ustawy dotyczące rynku pracy, program 50+. Ta ustawa nie została rozpatrzona, przyszedł projekt rządowy, nad tym projektem pracowano. Ustawa żłobkowa, też nasz projekt pisowski, który też był rozpatrywany przy okazji projektu rządowego, ale wcześniej półtora roku leżał w Komisji o Pieczy Zastępczej. No tutaj przykładów można by było podawać wiele, no niestety nie ma współpracy w komisji, jeśli chodzi o projekty Prawa i Sprawiedliwości. Jeżeli mnie pamięć nie myli, to tylko jeden projekt mojego autorstwa udało się przeprowadzić przez komisję i przyjąć przez Sejm. Ta sprawa dotyczyła Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych. Sprawa już była tak oczywista, ale też trwała ponad 2 lata, niż udało się ją przyjąć.
Czy zgodzi się zatem pan poseł z tezą innych posłów Prawa i Sprawiedliwości, że niektóre projekty są po prostu tylko dlatego i wyłącznie odrzucane, bo są Prawa i Sprawiedliwości, a nie jest pod uwagę brane to, że są dobre dla społeczeństwa?
No, szczególnie w tej mojej Komisji Polityki Społecznej i Rodziny, gdzie no, projekty są przede wszystkim skierowane na pomoc naszym obywatelom, czy rozwiązywanie ich problemów i tutaj nieraz jesteśmy zaskoczeni, że te projekty nie są brane pod uwagę, choćby na przykład ustawy dotyczące osób niepełnosprawnych, które też myśmy zgłaszali, nie wzięto pod uwagę. I ta teza, no, można ją jak najbardziej potwierdzić na przykładzie Komisji Polityki Społecznej i Rodziny.
Dziękuję serdecznie. O pracę w Komisji Polityki Społecznej i Rodziny pan poseł Stanisław Szwed, Prawo i Sprawiedliwość.
Dziękuję bardzo.